W małym miasteczku na skraju gęstego lasu mieszkał chłopiec o imieniu Tomek. Pewnego dnia, gdy przeszukiwał strych starego domu swojego dziadka, natrafił na zniszczoną starą mapę. Mapa wyglądała tajemniczo. Na jej środku widniał znak X i napis „Skarb czeka na odważnych”. Pełen ekscytacji Tomek postanowił podzielić się znaleziskiem z dwójką swoich najlepszych przyjaciół, Kasią i Piotrkiem. Po krótkiej naradzie postanowili wyruszyć w podróż do lasu, by odnaleźć skarb. Z mapą w dłoni przemierzali gęste lasy, mijając stare drzewa i tajemnicze polany. Po drodze natrafili na różne zagadki i wskazówki, które musieli rozwiązać, by dotrzeć do celu. Jedną z nich była ukryta w drzewie skrzynka, w której znajdowało się lustro. Gdy Kasia skierowała lustro na promienie słońca, zobaczyli kolejną wskazówkę wyrytą na skale. Podążaj za cieniami. Podążając za cieniami, dotarli do ukrytej jaskini. W środku, za ogromnym kamieniem, odkryli starą, zardzewiałą skrzynię. Z bijącymi sercami otworzyli ją i zobaczyli błyszczące monety, starożytne mapy i dziwne artefakty. Jednak największym skarbem okazała się księga, która zawierała historię ich przodków, dawnych odkrywców tego lasu. Dowiedzieli się, że ich dziadkowie byli częścią tajnego bractwa, które chroniło sekrety lasu. Tomek, Kasia i Piotrek wrócili do miasteczka jako bohaterowie, a ich przygoda na zawsze pozostała w pamięci mieszkańców.